Nazywam się Anna Zielińska, jestem copywriterem, dziennikarzem i P R-owcem i od kilku lat pracuję w teatrach, zajmuję się mediami społecznościowymi teatrów. A do Łaźni Aktywnych dołączyłam dlatego, że chciałabym zrobić pierwszy w Krakowie dyskusyjny klub teatralny. Dziwna sprawa, ale jest tutaj bardzo dużo teatrów w tym mieście, natomiast nie mamy na razie klubu, w którym można by było porozmawiać o spektaklach i wokół. Chciałabym, żeby ten klub był miejscem, gdzie mo-, będą mogli przyjść nie tylko specjaliści, ale po prostu normalni, zwykli ludzie, którzy bez e, wstydu, krępacji będą mogli mówić o e, swoich racjach. Nie będzie tam mie-, miejsca na to, żeby uzgadniać jedną rację obowiązującą, tylko będą różne racje. E, I e, mam nadzieję, że za jakieś dziesięć lat e, ten klub będzie bardzo fajnym miejscem i że e, wszyscy politycy z Sejmu będą mogli pójść na spektakl razem, e, to ich połączy, to wspólne doświadczenie, a potem spotkają się w moim klubie i niezależnie od poglądów będą mogli e, porozmawiać e, o tym, co e, zobaczyli i wokół, e, i po prostu będzie pięknie.